Klienci bardziej docenią to, jeżeli ty zbadasz ich potrzeby i im powiesz szczerze, że jeżeli tego nie potrzebują, to ty im nic nie sprzedasz. Ja podczas moich, moich rozmów handlowych, które prowadzę z zimnymi leadami, nie? Z zimnymi leadami, czyli tymi, których nie znam i ich na początku kwalifikuję, to zawsze mam takie stwierdzenie, które mówię, to jest, to jest część mojego otwarcia. Mówię, słuchaj, ja będę weryfikował potrzeby, zadam ci kilka pytań. Jeżeli w trakcie naszej rozmowy ja stwierdzę, że to, co mam, nie jest dla ciebie, to powiem o tym tobie od razu, żebyśmy już później nie kontynuowali rozmowy. Bo szkoda mojego czasu i jego czasu. I faktycznie tak jest, że na przykład my rozmawiam, rozmawiam z kimś i rozmawiam z nim dziesięć minut i, i słyszę, że beton. To ja mówię od razu do niego, wiesz co, y, fajnie, że dzisiaj udało się nam porozmawiać, natomiast y, jakby widzę, że nie mam nic dla ciebie na ten moment. Masz tutaj mojego Instagrama, YouTube'a, oglądaj moje materiały, pomogą ci, dzięki, na razie, cześć, do widzenia, koniec. Właśnie o to chodzi, że dopiero kiedy wery-, weryfikacja potrzeb, bo weryfika-, żebyście to słowo zrozumieli, weryfikacja potrzeb. My weryfikujemy, czy ktoś potrzebuje naszego produktu. Jeżeli nie, to mu go nie sprzedawaj.